Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na niedzielnym porannym zdrapingu. Mam miks zdrapek za 68 zł. Mam wielkiego gracza, ekstra linię, Gwiezdną Fortunę, Kokosową Fortunę, Casino Club, super linię i na rozpoczęcie mamy krzyżóweczkę za 3 zł. Ale może zanim zaczniemy, zdrapiemy sobie Szwajcara, podium. Pierwsze mamy 3, 6, 6, 4, 2, 3, 5, 5, 1, 6, 4. Dalej mamy 5, 2, 2, piąteczka, piąteczka. Patrzcie, jest wygrana, super szóstka, dwie wygrane i ostatnie 5, 3 wygrane w podium. Ho, ho, ho. To sprawdzamy. 2 franki, <laughs> 2 franki i 6, 10 franków w zdrapce. Ho, ho, ho. To się narobiło. Dobra, to było podium szwajcarskie. Bierzemy się za krzyżóweczkę. Krzyżóweczka jest o numerze 73. I drapiemy pierwszą literkę. To jest L. Ravel. Hydraulik. Lichwa. Kolejny jest M. Rozum. Samson. U. Cukierek. Rozum. Udo. No i U mamy zdrapane. H. Hydraulik. Kolejne mamy I. Lichwa. Hydraulik. I I się skończyło. N. Samson. Gwinea. Dyspensa. Koniec. P. Dyspensa. Praca.
J w Azji. Kolejny jest T, Agat, Takt, F. Nie ma F. Nie widzę. Y, Dyspensa, Hydraulik, O, Udo, Ogar, Rozum, Samson, Sok, W, Lichwa, Gwinea, Drawsko, V, Ravel, D powstaje Udo. Tu jeszcze mamy w hydrauliku i w Adzie. R, Drawsko, Ravel, Ogar, Praca, Gra, Hydraulik, B, no B nie mamy. I ostatni jest A, powstaje Ada, Takt, tu jeszcze jest Agat, Dyspensa, Ogar, Samson, Gwinea, Hydraulik i Gra. No niestety, tu jest pusto. Kolejna zdrapka to superlinia o numerze 13. Pierwszy symbol to lody. Raz i dwa. Dalej jest arbuz. Arbuza brak. Rolki. Rolki mamy 3 razy. Rower. Nie ma. Kwiat. Kwiat jest 1. Podkowa. Podkowa zdrapana. Następnie jest tęcza. Łódź.
Motyl. Motyla brak. Parasol. Gwiazda. Krab. Biedronki brak. Moneta. Pierwsza, druga, trzecia. Klucz mamy dwa razy. Okulary. Diament. Czapka. Leżak. 1. Słońce. 1. Wiatrak. 3, 4 wiatraki. No i ostatni symbol to balony. I zdrapka jest pusta. Dobra, bierzemy się za Casino Club o numerze 15. Zobaczymy, co nam tutaj kasyno rzuci. Rzuci albo nie rzuci. Safe, podkowa, korona. Gwiazda, truskawka, dzwon. <clears throat> Safe, winogrono, jabłko. Banknot, wiśnia, garnek. Ananas, złoto, dzwon. Worek, jabłko, koniczyna. Cytryna, złoto, arbuz. Korona, cytryna, koniczyna. No i tutaj niestety nie mamy nic, zdrapka jest pusta. Bierzemy się za kokosową fortunę o numerze 14. Wygrywa 23, 38, 5, 21 i 34.
Pierwsze jest 32, 14, 37, 35, 19, 3, 8, 18, 29, 22, 17, 24, 6, 7, 33, 16, 25, 9, 31 i 2. Pusto. Gwiezdna Fortuna o numerze 21 wygrywa 6, 16, 28, 36 i 41. Pierwsze mamy 4, 38, 39, 22, 13, 14, 12. Ohoho, jest dolar. 34, 26, 32, 35, 24, 9, 21, 19, 18, 25, 29 i 33. Tutaj pewno zwrot. Tak jest, no to dzisiaj lotto się popisało. Jak na razie. Pierwszy zwrot, pewno pierwszy i ostatni. Ekstra linia o numerze 17. Pierwsze mamy klapki. Raz, dwa i trzy. Balony. <clears throat> Balonów nie mamy żadnych. Rower.
Rower jest tylko jeden. Kości. Kości nie ma. Lody. Tutaj są pierwsze. Następne. I tutaj mamy jeszcze dwa razy na górze. Łódź. Łódź odpłynęła. Piłka. Piłka jest tylko jedna. Motyl. Motyle zdrapane. Klucz. Korona. Serce. Diament. Popcorn. Słońce. Ptak. Tu jest pierwszy, drugi, dwa ptaki, wiatrak. Dobra, wiatraki zdrapane. Następny symbol to słoń. Słonia brak. Arbuz. Kwiat. Tęcza nie ma. Podkowa. Okulary. Leżaczysko. Jedno. Krab.
Dwa ostatnie. Moneta. Monetę mamy dwa razy. I ostatni symbol to parasol. No i zdrapka jest pusta. LP. Bierzemy się za ostatnią zdrapkę. Wielki gracz o numerze trzecim. Drapiemy. Zobaczymy, co tutaj będzie. Wygrywa 12, 32, 18, 33, 59 i 51. 21 pierwsze, 37, 48, 44, 56, 14, 11, 15, 52. O, jest wygrana, jest 51, fajnie. 27, 16, 39, 36, 34, 45, 26, 55, 50, 57, 13, 24, 53, 29 i 19. A tu mamy zwrot, czyli 20 zł, 68 wkładu, 30 zwrotu na niedzielnym porannym. Kochani, dziękuję Wam za oglądanie i za uwagę. Życzę Wam miłej niedzieli. Widzimy się na popołudniowo-wieczornym odcinku. Życzę Wam miłego dnia, miłej niedzieli, smacznego obiadu. Odpoczywajcie, trzymajcie się, dużo zdrowia. Pozdrawiam, pa pa.